Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza. Jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa.
Gdybyśmy dziś przeprowadzili sondaż wśród ludzi, pytając o to, kim dla nich jest Jezus, otrzymalibyśmy pewnie różne odpowiedzi. Dla jednych Jezus jest nauczycielem, religijnym guru, dla innych myślicielem, wybitnym filozofem lub moralistą. Jeszcze inni powiedzą, że jest On jedną z najważniejszych postaci historycznych. Inni zaprzeczą, twierdząc, że jest jedynie mitem wymyślonym przez chrześcijan. Z pewnością odpowiedzi będą bardzo różne. W Jezusie można widzieć kogoś wyjątkowego, kogoś, kto zmienił bieg ludzkiej historii. Ale czy to na pewno cała prawda o Jezusie? Piotr udziela zaskakującej odpowiedzi, uważając Jezusa za Mesjasza Bożego. Mesjasz to ktoś więcej niż nauczyciel lub filozof. Mesjasz to posłany na świat Zbawiciel ludzkości. Ten, który jest Panem Wszechświata. Przyjęcie tej prawdy jest gwarancją zbawienia. Ona odmieniła już życie milionów ludzi na całym świecie. Kim dla mnie jest Jezus? Czy uznaję w Jezusie Mesjasza, czyli mojego Pana i Zbawiciela? Czy Jemu poddaję swoje życie? Czy każdego dnia podejmuję wysiłek zapierania się samego siebie i kroczenia za Nim?